Już za chwilę, podczas uroczystej Eucharystii pod przewodnictwem księdza biskupa ordynariusza Kazimierza Ryczana razem z jedenastoma moimi braćmi z roku szóstego przyjmę święcenia prezbiteratu. Stanę się księdzem diecezji kieleckiej. To wielki dzień w moim życiu, który na pewno zostanie przeze mnie zapamiętany, jak i przez moich kolegów. To bardzo ważna chwila i bardzo podniosła, bowiem od tego momentu rozpoczyna się moja prawdziwa i wielka przygoda z Chrystusem, który mnie powołuje i który wybrał mnie, tak jak kiedyś apostołów, do szczególnej posługi. Jednak trochę się lękam tego, czym jest kapłaństwo. Lękał się nawet sam wielki kapłan, proboszcz z Ars, święty Jan Maria Vianney, który mówił o tym, że gdybyśmy poznali, czym naprawdę jest kapłaństwo, to wszyscy byśmy umarli, ale nie ze strachu, tylko z miłości, bowiem wtedy autentycznie poznalibyśmy, jak naprawdę Bóg nas ukochał, że dał nam kapłanów, dał nam takich pośredników, którzy właśnie są mostem pomiędzy ludźmi i pomiędzy Bogiem. To wielka odpowiedzialność być takim wybranym sługą Chrystusa, ale wierzę, że dzięki Duchowi Świętemu i dzięki Bożej pomocy my wszyscy, którzy dzisiaj stajemy się księżmi, będziemy dobrymi pasterzami we wspólnotach, do których zostaniemy posłani.
Dzisiejszy dzień jest wielką radością dla całej społeczności naszej parafii, z tej racji, że bierzemy udział w święceniu kapłańskich, w święceniach kapłańskich naszego diakona Marcina Bączka. Ten czas sześciu lat, który minął, to był piękny czas przygotowania, kiedy mogłem obserwować wzrastanie duchowe, intelektualne naszego diakona, jak przygotowywał się, wzrastał do tego ważnego wydarzenia. Dzisiaj jesteśmy tutaj z, z przedstawicielami, praktycznie siedemdziesiąt osób z całej parafii. Przyjechaliśmy, by wspólnie razem modlić się, uczestniczyć w tym wydarzeniu, a za kilka dni będziemy świętować uroczystą mszę prymicyjną. To wielka radość, to wielka duma dla parafii, że mamy kolejnego kapłana. Z tej konkretnej wioski, z której pochodzi diakon Marcin, to już drugi kapłan. Tym bardziej właśnie jest to wielka radość dla nas, dla całej wioski i dla całej parafii.
Pan nasz Jezus Chrystus, którego Ojciec namaścił Duchem Świętym i mocą, niech Cię strzeże, abyś uświęcał lud chrześcijański. Pan nasz Jezus Chrystus, którego Ojciec namaścił Duchem Świętym i mocą, niech Cię strzeże, abyś uświęcał lud chrześcijański. Przyjmij dary ludu świętego, które mają być ofiarowane Bogu. Rozważaj, co będziesz czynić, naśladuj to, co będziesz dokonywać i prowadź życie zgodne z tajemnicą Pańskiego Krzyża. Pokój z Tobą.
Z duchem Twoim.
Niech błogosławieństwo Trójcy Świętej towarzyszy wszystkim nam, szczególnie neoprezbiterom, i toruje ich drogę poprzez kapłańską posługę. Pan z wami.